Nauczanie domowe. jedenastego marca. Ewangelia według świętego Łukasza, rozdział jedenasty, wersety od czternastego do dwudziestego trzeciego. Jezus wyrzucał złego ducha z człowieka, który był niemy. A gdy zły duch wyszedł, niemy zaczął mówić i tłumy były zdumione. Lecz niektórzy z nich rzekli: mocą Belzebuba, władcy złych duchów, wyrzuca złe duchy. Inni zaś, chcąc go wystawić na próbę, domagali się od niego znaku z nieba. On jednak, znając ich myśli, rzekł do nich: każde królestwo wewnętrznie skłócone pustoszeje i dom na dom się wali. Jeśli więc i szatan z sobą jest skłócony, jakże się ostoi jego królestwo? Mówicie bowiem, że ja przez Belzebuba wyrzucam złe duchy. Lecz jeśli ja mocą Belzebuba wyrzucam złe duchy, to czyją mocą wyrzucają je wasi synowie? Dlatego oni będą waszymi sędziami. A jeśli ja palcem Bożym wyrzucam złe duchy, to istotnie przyszło już do was Królestwo Boże. Gdy mocarz uzbrojony strzeże swego dworu, bezpieczne jest jego mienie. Lecz gdy mocniejszy od niego nadejdzie i pokona go, to zabierze całą broń jego, na której polegał, i rozda jego łupy. Kto nie jest ze mną, jest przeciwko mnie, a kto nie zbiera ze mną, ten rozprasza. W dzisiejszej Ewangelii zawartych jest wiele prawd dotyczących walki duchowej. I chciałbym, żebyśmy w taki klasyczny sposób przeszli treść tej dzisiejszej Ewangelii, wyciągając właśnie takie pojedyncze zdania, będące zdaniami kluczami albo zdaniami, które pokazują prawdę o tej walce duchowej i o rzeczywistości, którą Jezus tutaj jasno pokazuje, nie tylko słowem, ale mocą, działaniem, konkretną walką. Pierwsza rzecz, pierwsza prawda, uzdrowienie połączone z wyrzuceniem złego ducha. Rzeczywistość, która przeplata się. Jakaś choroba może być spowodowana wpływem złego, jakieś ludzkie ograniczenie. I widzimy, że wyrzucenie zła oznacza równoczesne uwolnienie tego człowieka od bardzo konkretnej ułomności. On zaczyna mówić. Nie można wnioskować, że każda choroba jest połączona opętaniem albo z jakimś wpływem bezpośrednim zła na danego człowieka. Natomiast nie ma wątpliwości, że ten fragment pokazuje, iż niektóre choroby czy dolegliwości mogą być związane ze złem, które wzięło w niewolę jakąś rzeczywistość czy część ludzkiej egzystencji. Po drugie, Szatan walczy przeciwko nam, a nie przeciw samemu sobie. I widzimy jednoznacznie, że Jezus mówi, jeżeli szatan przeciwko sobie wystąpił, no to nie ostoi się jego królestwo. To nie jest jego celem. Jego celem jest właśnie niszczenie nas i trzeba mieć tę świadomość, że tak właśnie się dzieje. Że my występujemy przeciwko temu, który wypowiedział nam wojnę, przeciwko szatanowi. Po trzecie, uczniowie Jezusa wyrzucają złe duchy. Bo Jezus już tego nauczył apostołów i teraz jest to argument. Wy mówicie, że ja przez Belzebuba wyrzucam. No to dobrze, no to moi uczniowie, a wasi synowie również wyrzucają. To czyją mocą to robią? Jezus więc pokazuje, że daje władzę wierzącym osobom nad złem, po to, żeby zło zostało wyrzucone, pokonane. Po trzecie, uwolnienie od zła jest znakiem nadchodzącego Królestwa Bożego. Ta konfrontacja mocy jest właśnie jednoznacznym wskazaniem. Królestwo Boże nadchodzi. Królestwo Boże staje się obecne. Każda zwycięska batalia twoja z pokusą, ze złem, z grzechem, każda modlitwa, uwolnienie, każdy egzorcyzm jest zwycięstwem i przyjściem Królestwa Bożego. Kolejna prawda. Jezus przynosi wolność. To przyjście Królestwa Bożego, osobowo mówiąc Jezusa Chrystusa, jest oznaką wolności człowieka. Każde pozwolenie na to, żeby Jezus we mnie przebywał, mną kierował i mną władał, jest znakiem wolności. Jest wolnością, którą otrzymujemy właśnie od przychodzącego Króla Wszechświata. Kolejna prawda. Jezus jest silniejszym mocarzem od złego. Jezus jest mocarzem silniejszym od złego. To bardzo ważna prawda, ponieważ wielu żyje w strachu, nawet osoby wierzące, katolicy, którzy nie mają tej świadomości, że to Jezus, który jest w ich sercu, który kieruje ich życiem, jest silniejszy od każdego zła. Więc my mamy rozumieć to i przeżywać swoje życie pod ochroną Jezusa. Mamy zapewnione bezpieczeństwo, dlatego, że żyjemy w stanie łaski uświęcającej, dlatego, że jesteśmy w komunii z Jezusem i to On daje nam tę moc zwyciężania. W Jezusie jesteś silniejszy od zła. I ostatnia prawda. Wszyscy jesteśmy wprzągnięci w walkę duchową. Nikt nie może stać z boku. Nikt nie może powiedzieć, mnie to nie dotyczy. Twoje życie, życie wiary jest życiem walki. Dlatego Jezus powie, kto nie jest ze mną, no to znaczy, że jest po drugiej stronie. Albo jesteś po stronie Jezusa, albo jesteś po stronie złego. Tu nie ma sytuacji pośredniej. Tu nie ma jakiegoś innego sposobu funkcjonowania na świecie. Dlatego Jezus wzywa nas do jednoznacznej postawy. Ja wyrzekam się zła i wyznaję Jezusa, wyznaję Boga. Tak jest przecież ułożone też to wyznanie nasze chrzcielne. Wyrzekam się wszystkiego, co nie pochodzi od Boga, a co pochodzi od złego i biorę wszystko, co jest Bożym darem, Bożą osobą i Bożym Królestwem. W krótkim tekście Ewangelii Jezus pokazuje bardzo wiele prawdy na temat walki duchowej. Walki, która toczy się na świecie. Walki, która toczy się w tobie i obok ciebie. Ty jesteś wezwany do tego, aby przy Jezusie być bezpiecznym i zwycięskim.
Niech błogosławi Ci Bóg Wszechmogący, Ojciec, Syn i Duch Święty.